Cześć, tutaj Olek aka vuzzey. I jak zwykle muszę się streszczać, bo znowu wybrałem sobie taki krótki gameplay, na którym jest jedynie wycinek, który chcę wam zaprezentować. I przypominam, że jest to seria Atom czy nie Atom, czyli nie wiecie, czy atomówka się wydarzy, czy nie. Wszystko zależy ode mnie, a ja tego nie zdradzam aż do końca. Dlatego przechodzimy do gameplaya, na którym to używam Tara 21 z tłumikiem, padlinożerca, zimnokrwisty oraz ninja, taka bardzo klasa cicha. Nie przepadam za używaniem tego typu klas, ponieważ ja wolę się strzelać, lubię szybką akcję, ale jednak ten gameplay taki nie jest. Jest to w zasadzie przypadkiem nagrane, bo jako że stało się już normą dla mnie nagrywanie wszystkich gameplay w MW2, jakie gram, dlatego i nagrałem ten. I nie oczekiwałem w zasadzie, że będzie to aż tak dobry gameplay, a raczej, że zakończy się godnie, aby wrzucić go na YouTube'a. I teraz z takiej sprawy trochę technicznej. Przybyło nam kilkunastu widzów, to znaczy mi przybyło, ale nam wszystkim przybyło i w ogóle cieszę się z tego, bo wróciłem ze szkoły, patrzę, a tu 5 komentarzy, <laughs> nigdy się coś takiego nie zdarzyło. No a to wszystko za sprawą Yoshiego, który wszedł i skomentował jeden z moich filmów. Jemu serdecznie za to dziękuję. I przechodzimy do gameplaya po raz kolejny, na którym to już wbijam się powoli na mój streak. Tutaj, jak widzicie, gram defensywnie, bo miałem ze sobą dwóch członków drużyny, a dokładniej kolegów. Jeden z nich jest moim widzem, drugi natomiast mieszka za granicą, nie jest on w ogóle Polakiem. W każdym razie miałem z nimi dosyć dobry kontakt i mogliśmy wspólnie zateamplayować. Zdobyłem tutaj Harriera i chciałem go zatrzymać na następną rundę, żeby odstrzelić od razu drużynę wroga na spawnie, ale jednak się nie udało, bo jak widzicie, bomba została podłożona. No i zdecydowałem tutaj, jako że bomba daje nam aż 40 sekund, od razu użyłem tego Harriera, bo widziałem, że jesteśmy dobrze ustawieni, a byliśmy w zasadzie absolutnie zarąbiście ustawieni, jak potem się okaże. Tak, że pozwoliło mi to zdobyć właśnie ten gameplay. No i jak widzicie, już jest AC-130, 11 zabić pod rząd. Co ten AC przyniesie? Ile razy używałem AC-130 na moich gameplayach, atom czy nie atom, to się zawsze nie udawało. Ale tutaj patrzcie, oni byli tak pięknie skupieni w tej przestrzeni, w tej części mapy, którą właśnie w tym momencie oglądamy z powietrza, z lotu ptaka, a raczej z lotu AC-130 podniebnego anioła śmierci, że patrzcie, jak te fragi się sypały, no po prostu jak pączki w tłusty czwartek. Pięknie to wyglądało, te hitmarkery jak działały, po prostu poezja dla uszu, miód dla uszu, a nie z uszu. I już tutaj zaraz jeden z kolegów zapyta mnie, czy będzie atomówka. Sam tego jeszcze w tym momencie nie wiem i nie zdradzam wam na filmie, bo to jest dobry czas, żeby zostać zestrzelonym, ale dopiero w momencie, kiedy tą atomówkę dostanę, dlatego Ja zestrzelony, atomówka jest, wszyscy zadowoleni. No i oczywiście gameplay zdradził się. Jesteśmy zadowoleni, jak wszyscy, sądzę. No i jako że to się już kończy, proszę was o ocenienie jak zwykle. Najlepiej byłoby pozytywnie, bo to strasznie mnie motywuje do kolejnych filmów. Skomentowanie to też jest jedna z tych rzeczy, które napawają mnie pozytywnym podejściem do wszystkiego, do całej sprawy YouTube'a i do napierdzielania kolejnych gameplay, bo jak widzicie, wszystko pojawia się w tym momencie raz dziennie, to znaczy gameplay jeden na dzień. I mam dobre tempo. <laughs> 52 do 19 ostateczne statystyki. Dzięki wielkie za oglądanie. Na razie.